Świętowanie 50. urodzin Radosława Pysiuli Majdana trwa już dobrze ponad tydzień. Dumny posiadacz słynnego tatuażu z Indianinem wymienił czwórkę na piątkę w ostatni wtorek, jednak ukochana małżonka Małgorzata Rozenek wyciągnęła go na stosowne obchody jeszcze w poprzedni weekend. Zakochana para wyruszyła na podbój Miami, gdzie jubilat mógł na żywo podziwiać jeden ze swoich ulubionych sportów, Formułę 1. To właśnie tam z pokoju hotelowego na Florydzie Radosław nagrał się w trakcie chwilowego uniesienia, płacząc ze szczęścia do kamery telefonu. Na tego typu czułości internauci zareagowali, delikatnie mówiąc, z pewnym chłodnym dystansem. Naturalnie wyjazd do USA nie oznaczał końca hucznych celebracji. Osobną imprezę trzeba było w końcu wyprawić dla rodziny i przyjaciół z Polski. Po powrocie na łono ojczyzny Rozenek wzięła się na poważnie za organizację balangi w hotelowym apartamencie z widokiem na Pałac Kultury i Nauki. Jak mogliśmy się dowiedzieć z obszernych fotorelacji, przyjęcie miało zostać utrzymane w klimacie Kac Vegas, zapewne ulubionego filmu Radzia. Było faktycznie na bogato. Złoty wystrój, czarny jak smoła rock'n'rollowy tort i grająca na żywo kapela. Nie zabrakło też znamienitych gości. Wraz z ojczymem świętowali synowie Małgorzaty z poprzedniego małżeństwa Stanisław i Tadeusz. Przez Instastories przewijali się również Izabela Janachowska w szampańskim nastroju oraz otoczony kordonem znanych pań Łukasz Jemioł. Mimo obecności wielu znanych twarzy organizatorka imprezy nadal zdołała ściągnąć na siebie całą uwagę wszystkich obecnych. Udało jej się to osiągnąć za sprawą odważnej ażurowej sukienki mini z długimi rękawami oraz wysokich do kolana kozaków.